Cześć widzowie! Gaunter O'Dim jest demonem i zarazem bogiem mogącym robić wszystko, co mu się żywnie podoba, a Ciri była przybraną córką Geralta z Rivii i Yennefer z Vengerbergu, tyle że Ciri urodziła się setki lat po koniunkcji sfer. W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć wam na pytanie, jak pan Lusterko stworzył Ciri. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Gaunter przeniknął do wiedźmińskiego świata z własnej woli, a nie przez koniunkcję sfer, która wręcz zmuszała potwory do wejścia do świata ludzi, a zaraz po tym Gaunter zaczął bawić się ludźmi na każdym kroku, ponieważ po jakimś czasie obserwacji tych istot postanowił zająć się interesującymi go wyspami Skellige na długo przed narodzinami Ciri, a w tamtym też miejscu postanowił pomóc jednemu ciężko rannemu wojownikowi, wskazując mu właściwą drogę powrotną do domu, a dokładnie ten człowiek był późniejszym królem Skellige, Haraldem Chromym. Gaunter miał co do niego plan, bo ratując go Harald odczuwał ból przez resztę życia, przez co Gaunter popychał go do działania, w czego rezultacie ten piął się w hierarchii i został królem, co na ogromną skalę ukształtowało i zmieniło historię, z racji, że Harald zawierał sojusze i niszczył innych jak klan Dramont, więc tamta część świata była już zmieniona. Po kolejnych setkach lat pan Lusterko zaciągnął się do nilfgaardzkiej armii, w której poznał wtedy młodego późniejszego uzurpatora, będącego wtedy oficerem za czasów, w których królem był Fergus von Emreis. Nilfgaard pod rządami tego niezbyt rozgarniętego monarchy podupadał i nie był zbyt potężny w porównaniu do następnych lat, z czego Gaunter O'Dim później cały czas utrzymywał kontakt z uzurpatorem, podpowiadając mu, co mógłby osiągnąć i budując jego siłę i ambicje, co zadziałało idealnie, ponieważ uzurpator stał się z czasem potężnym generałem wierzącym w swoją świetność, aż w końcu zaplanował i zrealizował zamach stanu, pozbywając się cesarza Fergusa, który nie miał żadnych szans, w czym na pewno jeszcze pomógł Gaunter. Uzurpator pod wpływem złego boga włączył nawet do Nilfgaardu Etoli, Vicovaro i Gemmery, a młody Emhyr var Emreis został przeklęty i dla żartu zamieniony w jeża, ale to nie koniec, z racji, że Emhyr w postaci jeża został wygnany do lasu, co się nie powiodło, bo niestety dla uzurpatora przeżył, aż w poszukiwaniu lekarstwa na klątwę uratował rannego króla Rognera, po którego uratowaniu powołał się na prawo niespodziankę. Następnie przedstawił się Calanthe, czyli lwicy z Cintry, która była jej królową oraz matką Pavetty i późniejszą babcią samej Ciri, przy czym Emhyrowi oczywiście spodobała się Pavetta, więc ogłosił, że jest jego względem prawa niespodzianki, gdzie niedługo potem Geralt musiał go bronić przez jego klątwę, a kiedy udało się go ocalić, Emhyr oświadczył się Pavetcie, aż w końcu ta zaszła w ciążę, przez którą miesiące później urodziła się Ciri. W takim wypadku Gaunter, manipulując i kontrolując całą historię świata od małych rzeczy po te duże jak ukształtowanie Skellige, stworzył jeszcze historię całego potężnego Nilfgaardu, bo potem Emhyr sprawił, że cesarstwo stało się niezwykle potężne, wprowadzając je w jego złoty wiek, a oprócz tych wszystkich spektakularnych wyczynów Gaunter pośrednio stworzył Ciri, o czym musiał wiedzieć, bo doskonale znał przyszłość.
Co więcej, Gaunter raczej chciał ją stworzyć, bo w końcu dało mu to możliwość małej manipulacji Geraltem, a i samo to, że Geralt miał ją jako dziecko niespodziankę sprawił, że potem pojawił się, kiedy Gaunter miał problem z Olgierdem von Everec, w czym pomógł mu oczywiście Biały Wilk, a i samo stworzenie tak potężnej kobiety nie sprawiło mu problemu, skoro dało mu trochę rozrywki, bo Ciri i tak nie byłaby w stanie nic mu zrobić, oprócz tego, że tak jak sam powiedział, nie jest w stanie zobaczyć, gdzie się znajduje, aczkolwiek to też mogło być kłamstwo. Gaunter najprawdopodobniej nałożył na siebie ograniczenia w wielkiej ilości, żeby mieć prawdziwą zabawę, co tłumaczyłoby to, dlaczego Olgierd oszukał go mimo jego wiedzy na temat przyszłości, a tworząc Ciri pewnie chciał przeprowadzić jakiś eksperyment na temat podróży międzywymiarowych, bo oprócz samej Cirilli obserwował także sposoby Eredina i jego gonu, żeby w jakimś stopniu ściągnąć nałożone na siebie ograniczenia. Jakby tego było mało, Szklany Człowiek nie stworzył Ciri najpewniej dlatego, że chciał się bawić w złym celu, bo patrząc na jego poczynania sam nigdy nie kłamał i robił równie wiele dobrych rzeczy co złych, a będąc Bogiem mającym wszechmoc nudziło mu się i nie chciał być wielbiony, co widać po tym, jak udawał zwykłych ludzi. Gaunter pewnie mógł chcieć doprowadzić do jej stworzenia, żeby móc obserwować starania Geralta i Yen chcących ją odnaleźć, ale sam w sobie nie był zły ani dobry, a bardziej neutralny, gdzie można nazwać go po części sprawiedliwym, bo kiedy pewna kobieta uwielbiająca urządzać uczty nie wpuściła go pod postacią biednego człowieka, to ten rzucił na nią klątwę, co pokazuje, że Gaunter nie cierpi zła i złych ludzi. Jest to jeszcze widoczniejsze przez fakt, że demony się go obawiają, a duchy jakoś nic o nim nie mówią, więc pan Lusterko być może prześladuje demony bardziej niż ludzi, co jest o tyle realne, bo są dużo gorsze i potężne, mogąc chcieć je wypędzić, ponieważ są jego konkurencją albo zajmują jego terytorium, a przebywając z demonami Gaunter zachowywał się podobnie, jednak w kontakcie z ludźmi takie zachowanie byłoby całkowicie zbędne w większości przypadków, bo po co udawać Boga, rozmawiając z wieśniakami albo arystokracją. Pomimo tego, że uważa się go za zło wcielone, tak ludzie, z którymi podpisuje cyrografy, wiedzą, na co się piszą i jakie są tego konsekwencje, sprzedając mu własną duszę, a potem dopiero płaczą, że to niesprawiedliwe, z czego pan Lusterko zawsze dotrzymuje słowa i nigdy nie oszukuje ani nie ucieka od obowiązku i co więcej często robił dobre rzeczy bezinteresownie, jak to, że podarował losowemu dziecku zabawkę. Pomógł również zagubionemu wędrowcy odnaleźć drogę, przy czym ma bardzo silne poczucie sprawiedliwości, ponieważ Gaunter sprawdza, czy ludzie dochowują starych obyczajów, sprowadzając karę na tych, którzy są niegodziwi i źli dla dobrych ludzi, co pokazuje, że Gaunter wcale nie bawi się dobrymi, a tylko tymi, którzy mają złą naturę, bo przecież sam Geralt również święty nie był, a najlepiej jego własną naturę pokazuje to, że w każdym przypadku zachowuje się inaczej, ponieważ w rozmowie z Geraltem był stanowczy i sarkastyczny. Z Shani był miły i serdeczny, przy Olgierdzie uparty i zimny, a w przypadku uzurpatora przejęty ojczyzną i chociaż nie znaczy to, że nie ma własnego charakteru, tak nie zrobi nic złego tym, którzy na to nie zasługują, zaś to, że wybitnie dobrze zna się na psychologii, sprawia, że najlepiej rozpoznaje dobro i zło, więc nic nie wskazuje na to, że Gaunter O'Dim jest wcielonym złem, przez co raczej jest osobnym bytem własnego rodzaju, a niekoniecznie demonem.
Być może Gaunter, tworząc Ciri, chciał stworzyć sobie wyzwanie, bo o ile pewnie nie chciałby walczyć z kimś tak słabym, tak mógł chcieć spróbować ją wytropić, żeby zwiększyć swoją moc jeszcze bardziej, a rada, którą dał Geraltowi, jak utrzymać ją przy sobie, znaczy, że już wcześniej się nią zainteresował i na jakiś czas faktycznie być może ją znalazł. Ogólnie Gaunter, kochając obserwować ludzi, ich interakcje i skrajne przypadki, tworzył na pewno więcej takich osób, skoro dosłownie stworzył historię świata i zza kulis ustanowił ludzi królami narodów, a doprowadzając do stworzenia Cirilli miał naprawdę dużo zabawy, ponieważ mógł oglądać rozwój pierwszej Wiedźminki i tego, że nikt nie chciał, żeby przechodziła próby traw, już nie mówiąc o tym, że sama gonitwa Ciri i Gonu musiała być bardzo ciekawa, bo o ile naprawdę jej nie widział, to mógł oglądać poczynania elfów. Po prostu im więcej takich osób stworzył, to tym większa powstawała sieć ciekawych interakcji, z racji na to, że przez istnienie Ciri w jakimś stopniu mógł poznać Geralta i tak samo kontrolując świat poznał takich, a nie innych ludzi, bo gdyby stało się coś innego na przykład z cesarstwem Nilfgaardu, to cały świat mógłby wyglądać zupełnie inaczej, a O'Dim mógłby nie mieć wówczas takich możliwości rozrywki jak aktualnie, a kolejna opcja jest najbardziej dziwna i pokręcona. Mianowicie pan Lusterko być może potrafi przełamać czwartą ścianę, a chcąc utrzymać się w historii, aby w kolejnej grze mógł dalej zajmować uwagę innych, tak samo to, że może oglądać kogoś oglądającego jego w innym świecie i myślącego, że ma wpływ na ten świat, mocno by go ekscytowało, a być może byłoby to jego ulubione zajęcie. Najbardziej zaskakujące byłoby to, że Gaunter stworzył Ciri przez przypadek, tak naprawdę nic nie chcąc tym osiągnąć i po opuszczeniu uzurpatora nic już nie robił w tamtejszym regionie, co jednak wydaje się nieprawdopodobne, żeby nie miał w tym celu, a potem mógł jeszcze poznać owoc swoich działań. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz jaki według was jeszcze mógłby mieć w tym cel, jaki to już jest koniec tego odcinka. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!